Bo bał się, że chłop stąd tu dośrodkuje. No ale tu też kurwa było 6 zawodników. Chyba jakaś ćma jebana. No nie wiem, no. No bramkarz jest niestety ręcznikiem, no. Najgorsze jest to, że to nie jest jakiś kurwa, wiesz, najlepszy strzał na świecie, nie? No nie, no w chuj do wyciągnięcia to było. O Jezu. No szkoda. Teraz dwie brameczki trzeba do remisu. No w razie czego będzie Liga Europy, no ale też nie jest najgorzej, nie? No. No. To normalnie oddaje strzał z takiej pozycji, no ale ty musisz być gotowy na to, nie? Jak Hajto Polonii Bytom wpierdolił z połowy boiska. Hajto gol z połowy. Brzęczek jeszcze był, pa. Ale paka wtedy była. Chyba Bęben jeszcze wtedy grał, nie? Oni kurwa wszyscy to jak takie kurwa. Ciekawe jak to być w swoim wieku, dowiem się za 6 lat. A może zdechniesz do tego czasu. Nigdy nie wiadomo. No.
Kto usłyszy raz hymn Schalke, pamięta go na zawsze.
No to słuchamy.
Wiele haseł, które wprowadził Azauer do Schalke. Einmal Schalke, immer Schalke. Olo Pucikowski, der Junge aus Revier. Der kennen alle Leute von 1904. Każdy musiał znać hymn z piłki.
<laughs> Nie mogę, ty. On jest mocny w chuj.